Hej ekipa, witam was w staniu, witam was serdecznie ponownie w They Are Billions. Kontynuujemy naszą rozgrywkę, teraz troszkę się cofniemy, troszkę wyluzujemy, bo zmniejszamy poziom trudności. Ale nie, nie zmniejszam tych 200%, robię coś zupełnie innego. Ale co dokładnie? Zobaczcie w tym odcinku. Z terenów trudniejszych oazy przechodzimy do nizin. Teren łatwiejszy, ale czy na pewno? Niziny to zielone krainy upuszczone niewielkimi jeziorami, są dobrym miejscem na złożenie dużej kolonii. Zdolnej do utrzymania wielu kolonistów, w wolnej przestrzeni jest niewiele, więc wykorzystują mądrze, by powiększać osadę. Oprócz tego obszar jest ubogi w minerały i żelazo, ale bogactwo żywności pozwoli na stworzenie licznej armii do walki z hordami zarażonych panoszących się po tych ziemiach. Przypominam, że mamy technologię zarabiania na likwidacji zarażonych, więc na pewno kasy nam nie braknie. Liczebność kolonii 1200. Ruszmy z tą przygodą. Co tu dużo mówić, zarażoni tym razem są na mapie i jest ich całkiem spora liczba. Tylko głównie to są młodzi, starzy, niedołężni, więc chyba nie będzie jakiegoś większego problemu. Bierzemy nasze łuczniczki, zwiadowczynie w to miejsce, z tych rycerzyków naszych bierzemy w to, snajpera bierzemy w to miejsce i to mniej więcej ogarniamy. Tu oczywiście stawiamy sobie budynki w tej okolicy, żeby tutaj szybko, szybko ludzi pozyskiwać dalszych. 17 dnia będzie, jak widzicie, horda, więc trzeba będzie tutaj o to oczywiście zadbać. Tutaj przede wszystkim dbamy o to, żeby szybko pozyskać jedzenie, szybko pozyskać kasę. Znaczy, z kasą nie będzie problemu, bo przyrost na pewno będzie z zarażonych dosyć spory, tylko domy, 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 jeszcze raz domy. Nasi żołnierze tutaj odpowiednio będą także rozstawieni, żeby tutaj szybko generować nam kasę. Już chyba pociąg jedzie, tak, już pierwsze domy postawiamy, jak widzicie, już pierwsze struktury generujemy, więc całkiem spoko. Troszkę tych zwiadowczyń trzeba będzie szybko ogarnąć. Pociąg już jest, w takim razie możemy rozpocząć rybołówstwo. 19, 20, wiecie co, tutaj 16, no słabo, słabo, to była 20, więc będzie i tutaj, oj, tutaj mamy 19, rybołówstwo jednak jakieś tutaj będzie. W każdym razie czyścimy, czyścimy, większego tutaj kłopotu raczej nie widzę już z tej strony. Tu zarażoni się trochę pchają, o, tu jakiś szybki biegnie, ale chyba sobie na spokojnie damy radę.
Powiem szczerze, po tych mapach, gdzie nie było żadnych przeciwników, teraz troszkę mi się ciężko odnaleźć w tej okolicy, ale powoli, powoli gdzieś tam to wchodzi. Już 4 żołnierzy mam, już jest lepiej. 17 dnia będzie fala, natomiast <laughs> zobaczymy, co z tego wyniknie. Już rozstawiam tutaj <clears throat> naszych wojowników, już farmy mamy, już tutaj coraz lepiej. Zaczynamy się wczuwać z powrotem w te klimaty, które ostatnio porzuciłem, gdzie nie miałem w ogóle przeciwności. Chyba damy radę, nie powinno być większego kłopotu z tymi walkami, z tym wszystkim, co nas czeka. W każdym razie muszę naprawdę się ponownie wgryźć w ten temat. Mamy to 12 godzin z kolei zachody, wschód, zachód, czyli z lewej strony uderzą. Słuchajcie, z lewej strony do nas uderzą, w takim razie tutaj się obstawiam murami i kieruję wszystkie jednostki na zachód. Słuchajcie, zachód, zachód będzie atakowany wszystkim, co możemy, wysyłamy na zachód. Pierwsza fala, nie wiem ile to przyniesie ich tutaj wszystkich jednostek wroga, ale zachód, zachód będzie atakowany. Mam chyba jeszcze balisty na wszelki wypadek, więc wiecie co? 7 godzin, nie wiem czy zdążę zbudować, ale zawsze to jakaś obrona, zawsze to jakiś punkt obronny. Zobaczymy, słuchajcie, zobaczymy, na pewno tutaj trzeba wzmocnić te mury, na pewno trzeba będzie to wszystko ładnie przygotować. Od północy mnie podgryzają, to mnie mocno irytuje, że mnie tak podgryzają, ale nic im poza tym nie robią, więc może tam jedną zwiadowczynię ewentualnie wyślę dla świętego spokoju, żeby tam nam nic krzywdy nie zrobili. Na wszelki wypadek, patrz, tak samo jak tutaj, 2 godziny, słuchajcie, 2 godziny, aż wróg uderzy, godzina, słuchajcie, godzina do ataku wroga. Zobaczymy, z czym do nas przyjdą, idą. A, czy jednak bardziej na tą bramę tutaj idą, słuchajcie, bardziej na tą bramę. To na pewno tutaj wzmocnimy sobie więcej tych bram tutaj dam. Tutaj na pewno to się tak trzeba ustawić odpowiednio i tutaj te jednostki wszystkie skierować. Idzie fala, patrzcie, idzie fala. Nie wiem, jak duża to będzie fala, ale musimy na pewno zadbać o to, żeby tutaj nie przetrwali. Awanse kolejne wbijają, więc powinno dać radę. Jeszcze balista w idealnym momencie powstała. Świetnie, dajemy radę. <clears throat> Nie powinno być większego problemu z tą falą. 29 dnia kolejna fala. To dało radę, słuchajcie, w takim razie my czyścimy tą okolicę tutaj i zarabiamy wszystkim. Przede wszystkim zarabiamy i rozbudowujemy, jak widzicie, troszkę dziko te domki stawiam dzisiaj.
Ale to wszystko wynika z tego, że bardzo, ale to bardzo mało jest tutaj miejsca. 62, 64, 50, 62, ciężko gdziekolwiek. 62, słuchajcie, 62, spróbujmy taką farmę tutaj walnąć i tutaj ewentualnie oczyścić. Nie wiem, ciężko jest się naprawdę tutaj będzie ogarnąć, ale będziemy kombinować. Dzień 27, a my czyścimy już ostatki z tej strony, nic chyba więcej tutaj nie powstanie, jedynie co pasowałoby gdzieś tutaj w sumie bramę walnąć, albo ten kawałek muru w sumie można by zlikwidować, żeby zrobić sobie tu przejście, bo jest dosyć tak ciasno, że nie można się nigdzie tędy przedostać. Chyba tak trzeba będzie to zrobić. Okej, słuchajcie, tu wyczyściłem wszystko, co zostało. Zostały mi tylko jednostki wroga z tej strony, więc przenosimy się w te tereny. Tu już buduję magiczny, kamienny warsztat, który pozwoli nam jeszcze wyżej wznieść nasze budowle, zwłaszcza że kamienia, no kamienia to mamy mało, ale na przykład drewna i złota, którego generujemy za każdym zabiciem kolejnego zarażonego, jest całkiem, całkiem pokaźnie, więc ja tutaj sobie rozszerzam oczywiście dalsze rzeczy, tylko to obstawa musi być w razie, gdyby jakiemuś zarażonemu umyślało się jednak tu podejść. Tutaj rozstawiam sobie wieżę do dodatkowej osłony i idziemy, czyścimy, słuchajcie, tutaj jeszcze mnóstwo kasy tutaj czeka. Kasa chodzi po prostu po tych terenach, tym razem z południa, czyli w sam raz tutaj jak nasze wojska stoją. Proszę snajpera, zapraszam tutaj. Tutaj trzeba by jeszcze z jedną balistę dostawić, więc czemu by nie. Proszę, ustawmy się tutaj północ, południe, południe, tu albo na tą stronę mogą też uderzyć, więc też musimy się tutaj na to przygotować, że mogą tutaj czasem sobie wymyśleć atak, ale w takim razie rozstawiamy się wszystkimi jednostkami tutaj. Wszystkich żołnierzy zapraszam, znaczy pojedynczych żołnierzy mogę zostawić, bo wiadomo co tam może być, natomiast tutaj, słuchajcie, tutaj szkole kieruję, wszystkich proszę tutaj, kogo się da, tutaj wciskamy. A tutaj jeszcze ewentualnie jakiś mur bym wcisnął, żeby tutaj nie było dziwnej akcji, że tutaj nas podchodzą. Choć dziwne, przyznaję, robię luki, bo już się zgapiłem na to, że robię takie otwory. Dobra, idzie horda, słuchajcie, idzie horda, nadchodzi horda. Pytanie, czy... Ach, jeszcze osy nie wynalazłem. Już tyle brakowało, żeby mieć osę, no ale dobra, w takim razie może dosłownie chwilę zajmie, żeby osę ogarnąć, natomiast my tutaj trzeba dalej się stawiać budynki, żeby tutaj było zasilanie. No horda tutaj idzie, słuchajcie, idzie, faktycznie idzie. Zapraszamy w takim razie. Może zdążę, tak, jest osa, słuchajcie, osa zdążyłem zbudować, więc osę sobie także zbuduję. Czemu by nie, osa się chyba może przydać na wszelki wypadek, choć No nie wiem, nie wiem, wydaje mi się, że dajemy radę, że nasi żołnierze tutaj walczą, choć no przyznaję, te mury tutaj przydałoby się wzmocnić. Znaczy, horda widzicie, już się wykończyła. Już wyszła cała, jaka miała. 40 dnia, słuchajcie, będzie kolejna. 40 dnia przyjdzie kolejna. My chyba już ich tu wystrzelamy, choć no te mury są takie przeciętne, ale oni się mocno tu kotłują przy tych drzewach, więc dobra struktura jednak obrona tych drzew, nie ma tutaj większego problemu, ale ta balista naprawdę nam pomaga. Bardzo fajnie, wyczyściliśmy, słuchajcie, więc w takim razie teraz wychodzimy żołnierzami i wyczyścimy do reszty tą okolicę. Choć tak, zwiadowczyni mogłaby tu zostać, żeby nie było dziwnych akcji, a my tutaj po kolei snajper. Snajper wraca na swoje miejsce, tam gdzie pilnowałeś, a my wchodzimy i czyścimy. I pięknie, i bardzo, bardzo pięknie. Ostatnie łowy, ostatnie polowanie na tutaj zarażonych w okolicy i chyba będzie czystka, słuchajcie, będzie prawdopodobnie wszystko, co tu się znajduje, raczej więcej nic tutaj nie dostaniemy, raczej więcej wrogów tutaj nie uświadczymy. I w sumie to jest dobra informacja, bo zostanie nam tylko horda, która przyjdzie 40 dnia. Zakończyliśmy polowanie, ani jednego zombiaka więcej w okolicy. Została nam tylko horda do pokonania dnia 40. Mamy na wszystko 67, więc obawiam się, że to nie będzie jedyna horda do zakończenia. W każdym razie ustawiam się gdzieś tu na środku mapy naszymi jednostkami, żeby być pewnym jednego, że wszędzie dotrzemy na czas. Z której strony horda teraz przyjdzie, tego jeszcze nie wiem, ale kwestia po prostu cierpliwości, uzbrojenia się w cierpliwość i przygotowania najlepszej linii obrony, jakiej się da. Znowu zachód, słuchajcie, znowu zachód jest na piedestale. Nie wiem, co oni mają do tego zachodu, ale na pewno ja im tutaj przejść nie pozwolę. Stawiam tutaj jeszcze ewentualnie dodatkowo jakąś bramę ze dwie, może to jakoś pomoże. Natomiast wciskamy jednostki, wciskamy. Nie wiem tylko, czy oni uderzą na tą część. O, a co tu tak się dziwnie przebijają? Halo, halo, co tu się dzieje takiego? Dlaczego takie tutaj dziwne akcje? No nie, przepraszam, jeszcze inaczej. Oni idą tutaj, o żwy. No mnie zrobili w jajo. Słuchajcie, mocno mnie zrobili w jajo w takim razie. Skoro tak, to ja muszę sobie tutaj mocno dać na wstrzymanie. Poczekajcie, bo jeżeli oni idą z tej strony, to my musimy się tutaj odpowiednio zabezpieczyć. Bo okazuje się, że mnie tu troszkę czuję się teraz oszukany, bo jak widzicie, uderzyli w ogóle nie na bramę, tylko uderzyli na miejsce, gdzie nie chroniłem. Musimy teraz mocno wyczyścić. Czyścić ich. Już, czyścimy, bo jak się przybiją przez te mury, to będzie po nas. Miejmy nadzieję, że nie. Słuchajcie, jaka horda tu ruszyła. Nie fajnie, nie fajnie. Tutaj zwróćcie uwagę, że tutaj mamy lukę. Lukę dosyć sporą.
Tutaj trzeba tych jednostki przegrupować tutaj. Szybko tutaj i ciśniemy, słuchajcie. Ciśniemy, ciśniemy, ciśniemy i się wycofujemy. Słuchajcie, wycofać się, szybko wycofać się. Jak widzicie, weszli. Weszli w dosyć dziwny sposób. Tutaj się przebili. Tu muszę jednostki też przegrupować. Szybko. Halo, kilka jednostek tutaj. Tutaj jednostki, tutaj. Pchać jednostki tutaj, bo jak widzicie, weszli nam tutaj w domy.
Colony defenses.
Nie, o nie, tak to nie będzie. Dlaczego wy tak tu mi robicie psikusy? Nie, nie zgadzam się na takie coś. Proszę likwidować balisty, stawiać. Kurczę, co oni mi tu zrobili? Jakim sposobem oni tutaj weszli do nas? No tego się nie spodziewałem.
Unit is under attack.
Całkowicie się nie spodziewałem. Dobra, tu ich blokuję.
The colony is succumbing to the defense.
W tym miejscu ich blokuję. Tu jest... Musimy tą balistę ochronić. Dobra, tu jest w porządku. Tu jest wyczyszczone. Wchodzimy w takim razie tutaj i pomagamy naszym tutaj w tej okolicy, bo patrzcie, że tutaj trzymamy na jednostkach.
They are trying to break through.
Jedyna szansa, że utrzymaliśmy ich na jednostkach. Bo jakby nam tu weszli, to byłoby słabo. Bardzo słabo. Kurczę, jak wjechali. No tego się nie... A, czyli jednak fala będzie, słuchajcie, jeszcze jedna 53 dnia. Jeszcze jedna 53 dnia. Tu jeszcze ktoś się bije. <laughs> Jeszcze jakiś typek się kręci. Jeszcze jedna horda będzie. Kurczę, no dobrze. No tego się nie spodziewałem. Ale nam wjechali. Nieładnie, nieładnie.
Infected are on their way. They are approaching from all sides.
Ze wszystkich stron! Ale ja na to nie byłem gotowy! Jak na wszystkich stron? Kurczę, no nie, no nie, no to nam zrobili mega psiku, słuchajcie, zwłaszcza północ. Według mnie północ jest w ogóle słabo chroniona. Wysyłam na północ, zdecydowanie na północ. Na południe chyba nie będzie tak źle sobie do ustawienia. Halo, panowie, tutaj, ewentualnie parę jednostek tutaj, no ale powiem szczerze, tego się nie spodziewałem, że ze wszystkich stron do nas ruszą. Ale jak? Niech mi ktoś wytłumaczy, w jaki sposób ze wszystkich stron. No to tego... To będzie nieciekawe, słuchajcie, to będzie bardzo nieciekawe, bo jeżeli ze wszystkich stron, to my musimy mocno, naprawdę mocno to pokombinować. Tutaj jakieś przejścia, wiecie co, ja muszę tam niestety to przejście tu zlikwidować i tu też, bo okazuje się, że ze wszystkich stron nam wejdą, to my jesteśmy naprawdę ugotowani. No to ja nie wiem, jak mam to rozstawić. Tutaj jeszcze mam ewentualnie osy w zanadrzu, nawet mam wieżę energetyczną, myślałem, że będzie z danej strony, dlatego powstrzymywałem się do ostatniego momentu, żeby ją postawić. Ale okazuje się, że może być pilniejsze niż tego przypuszczałem. Więc rozstawiam, słuchajcie, rozstawiam nasze działka, rozstawiam nasze balisty jeszcze. Nie wiem, gdzie w sumie mogę jeszcze postawić jakąś obronę. Może tutaj postawię, słuchajcie, i tutaj postawimy bramę. To jest jakiś pomysł, żeby tutaj jeszcze jakoś się obronić. Nie wiem, naprawdę nie wiem, z czym mamy tutaj mieć do czynienia.
Jakimi siłami muszę tutaj dysponować. Jeszcze sobie produkuję. Jeszcze jakieś jednostki luźne mam, to tutaj wyślę w takim razie. Ale kurczę, no to nas zrobili na cacy. Naprawdę, zrobili nas na ciepełko. Ja nie wiem, naprawdę nie wiem. 3 godziny, słuchajcie, 3 godziny ze wszystkich stron tak. Postawiłem sobie tak intuicyjnie w różnych miejscach, różnych punktach naszą obronę, ale nie wiem. Słuchajcie, chwila prawdy, chwila prawdy. Z tej strony jak widzę, idą. To mnie akurat nie dziwi, że z tej strony największy atak będzie szedł, więc tutaj faktycznie jednostki przegrupowuję. Więc tutaj już wiem, że trzeba by wieżę energetyczną faktycznie walnąć, to by naprawdę pomogło, więc walniemy tą wieżę energetyczną. Z tej strony idą też potężne siły. No nie wiem. Powiem wam, ja tego nie widzę, szczerze mówiąc. Ja naprawdę tego nie widzę, żebyśmy mogli to w jakikolwiek sposób odeprzeć.
They are trying to break through.
Takiej jazdy się nie spodziewałem. Naprawdę, słuchajcie, takiej jazdy się tutaj nie spodziewałem. Będę się bronił, wiadomo, czym się da.
The infection is spreading across the colony.
Ale tak, tutaj w porządku, z tej strony gorzej, tu się trzymamy.
Our forces are in danger.
Północ jest w ogóle, patrzcie, jeden kawałek muru. Tutaj nie wiem, czy to zdąży powstać. Tutaj siły muszę przegrupować.
Our defenses are being attacked.
Halo, tutaj przegrupować do tyłu już, bo już widzę, że będzie problem z tym. Halo, tutaj przegrupowujemy. Tu jest w porządku, tu trzymamy, tu trzymamy. Jednostki tutaj, dobra, słuchajcie, przegrupowujemy. Tutaj chyba sobie dadzą radę. Tutaj musimy wejść.
In our building.
Szybko, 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 szybko. Wsparcie tutaj jest potrzebne, jak najszybciej. Tu jest, trzymamy.
They are
Tu trzymamy, słuchajcie, tu odeparliśmy. Północ. Przegrupować się do tyłu. Tutaj jest w porządku. Tutaj jednostki trzeba cofnąć. Tędy się przebili.
Our buildings are being attacked.
Największy problem, że tu się przebili. Słuchajcie, tu się przebili, bo tutaj mają wjazd bezpośrednio do nas. Okej, słuchajcie, tu jest problem ogromny, bo tu mają wjazd bezpośrednio na chatę.
The colony is under attack.
Tutaj przegrupować. Balista sobie da radę, prawda? Dała sobie radę, słuchajcie, dała sobie radę. Musimy tutaj zatrzymać pochód, bo tu się przebili.
They are trying to break into the building.
Z tej strony w porządku jest, czysto, nie widzę. Nie widzę tutaj, tutaj jest w porządku. Słuchajcie, odpalam polowanie. Ja odpalam polowanie, bo nie wiem, z czym mam do czynienia. Okej, tutaj trzymamy się. Cisnąć ich, cisnąć ich. Musimy ich odeprzeć. Innego wyjścia nie ma. Cisnąć ich tutaj. Z tej strony. Oni tutaj się przebili. Tu się przebili, słuchajcie. Wojsko, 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 wojsko. Szybko tutaj wojska. Wojsko tutaj. Chłopaki likwidować.
They are trying to break through.
Okej, tutaj. Tu się przebili. Tu się przebili, tu jest problem. Tu jest ogromny problem, musimy zlikwidować w tym miejscu. Tu ich trzymamy. Tu ich trzymamy, dobra.
Are under attack.
Odpalamy polowanie, słuchajcie. Odpalamy polowanie. Chyba odeparliśmy, ale no nie. Proszę państwa, z czymś takim ja nie brałem pod uwagę, że tak będzie.
Our defenses are being attacked.
Okej, tutaj wchodzimy, szybko. Likwidujemy.
Najgorsze jest to, że właśnie mury tutaj były mocne. Mocno był kłopot z tym. Może ich wybiję, zanim zlikwiduję to. Może się uda. Okej, trzymamy jeszcze ich w szachu. Trzymajmy ich w szachu, mam nadzieję. Tak, udało się! Zwycięstwo! 54. dzień, zwycięstwo. Teraz pozostaje nam wbić tylko 1200 mieszkań.
The train has arrived at the station.
I udało się! Nie zdążyłem skończyć budować, okazuje się, koniec! Udało się! Liczebność kolonii 1200, wszystkie hordy pokonane, zniszczyliśmy, zmiażdżyliśmy, pokonaliśmy. No, i tak powinno być. Cesarz Quintus żąda twojej obecności w sali tronowej. Uuu.
Our great general has returned. 3 years have passed and the Empire now holds 12 colonies. I do not know if it's talent or mere luck that accompanies you, but you have become the most valuable instrument for the new Empire. Be aware, your responsibility is growing. If the new colonies succumb to the infection, the infected will multiply in such a way that even the prominent walls of the Great Crater will not be enough to avoid the ruin of Empire City. And we would return to the darkest time known by humans. The fate of the new Empire is in your hands now. You may continue on your way.
No ładne, ładne buty. Quintus nas pochwalił, ale proszę, jakie drogi się odblokowały. Tu mamy jakąś hutę i mamy, słuchajcie, Dolina Śmierci. To się zapowiada bardzo interesująco. Dolina Śmierci, poziom trzeci i huta poziom drugi, więc na pewno uderzymy w kolejnym odcinku na hutę, na punkty badań, które bardzo przecież lubimy. No i co? Wcale nie było tak źle, prawda? Ten odcinek nawet spokojnie na rozgrzewkę po dłuższej przerwie od They Are Billions wracamy do częstszego nagrywania. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Jeżeli tak, to pamiętajcie o łapkowaniu, polecaniu, komentowaniu. Pozdrawiam was, Staniu. Na razie, hej!